Zanim zaczniemy kurs PHP, zanim przejdziemy do programowania, spójrzmy jeszcze chwilę, jak język PHP w zasadzie działa. Jeżeli spojrzymy <clears throat> tutaj na ten mały obrazek, wszystko zaczyna się w momencie, w którym użytkownik wysyła żądanie do serwera. Wtedy PHP przetwarza to żądanie i wysyła żądanie do interpretera PHP. Kiedy PHP przetwarza te dane, też ma możliwość współpracy z bazami danych. I właśnie głównym takim, można powiedzieć, główną zaletą PHP jest to, że on może w zasadzie współpracować ze wszystkimi bazami danych. Kiedy proces przetwarzania dobiega końca, informacja jest przesyłana z serwera do przeglądarki. I teraz istotne w tym wszystkim jest to, że faktyczny skrypt PHP nie jest przesyłany do przeglądarki. Przesyłany jest tylko rezultat, wynik skryptu PHP, najczęściej w formie HTML-a, dlatego właśnie to nie jest, PHP nie przesyła informacji do przeglądarki jak HTML, to nie jest żądanie, to nie jest tego samego typu proces. PHP przesyła w formie HTML-a do przeglądarki dane. Może to też być XML, może być to JSON, mogą być to PDF-y. Nawet jak spojrzycie na źródło strony internetowej, to no nie zobaczycie tam PHP. Będzie HTML, będzie JavaScript, ale nie będzie tam PHP. Więc to tak jeszcze zanim można powiedzieć, ubrudzimy sobie ręce programowaniem, taka krótka informacja, czym PHP jest. I teraz przechodzimy już do pisania kodu.